Market roku. Lux Mini. Warszawa Anin. Klientami spoemowskiego sklepu Lux Mini w stołecznym Aninie są przede wszystkim mieszkańcy pobliskich domów jednorodzinnych. Potencjał okolicy potwierdza koszyk zakupów na poziomie ponad 21 zł. To dużo, biorąc pod uwagę fakt, że 90-metrowy Lux traktowany jest jak typowy sklep osiedlowy, do którego klienci przychodzą głównie po wędlinę, pieczywo, napoje i towary pierwszej potrzeby. Większe zakupy robiąc w hipermarketach, a także w pobliskiej Biedronce. Kierowniczka Iwona Chrobak potrafi jednak wykorzystać sąsiedztwo potężnego konkurenta. Ofertę układa tak, by jak najbardziej się od niego odróżniać. Słuszna strategia, bo klienci znużeni wąską i niezmienną ofertą Biedronki przychodzą na zakupy do Luxa.
Klient przychodzi do nas smutny, musi wyjść uśmiechnięty. Staramy się go zawsze pomóc, czy radą, czy nawet właśnie zamówieniem tego wybranego towaru. Nieraz to niestety jest problem, bo trzeba poszukać po tych hurtowniach, ale staramy się, aby klient nasz był zawsze zadowolony.